Witam serdecznie wszystkich leśnych ludzi. Jest jesienny wieczorek, wybrałem się na poszukiwania. Dopiero zaczynam przygodę z wykrywaczem. Kupiłem Rutusa Proximę 5.0. Mamy ładną okolicę, jesteśmy na Pomorzu. Przyjechałem się tutaj poduczyć troszeczkę. No i pierwszy strzał od razu po włączeniu praktycznie drobiazgi, jakieś pociski malutkie, łuseczki. Nie zrobiłem chyba przez 3 godziny więcej niż 20 metrów. Usłyszałem za chwilę sygnał dosyć mocny. Zacząłem kopać. Na początku wyszedł drut miedziany. Nie wiem, czy widać tutaj. Ciągnąłem, ciągnąłem i nie wiem, z 10-15 metrów drutu. Ale zadziwiło mnie to, że dosyć podłoże jest taki dosyć duży dołek był. Podczas uderzania szpadlem było czuć pustkę i słychać dudnienie. Wykopałem więc taki oto dołeczek około 80 cm głębokości. No i moim oczom ukazały się, proszę serdecznie, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 magazynków. 3 rodzaje. Na tyle się jeszcze nie znam, żeby określić, który do czego, ale mam nadzieję, że to zrozumiecie. No i troszeczkę śmieci, takich jak jakieś buteleczki pobite, jakiś przewód, nie wiem czy od maski gazowej, czy od czego. Zaraz pokażę wam jeszcze troszeczkę drobiazgów. O, osełka jakaś z napisem. Nie wiem, czy dobrze będzie widać. Kerakor. Nie wiem, może ktoś będzie wiedział, skąd to, z jakiej epoki, dosyć ładnie zachowana. Wiadomo, osełkę też kiedyś złamałem w ten sposób, także widocznie nie ja jeden i więcej osobom się to zdarza. Co tam jeszcze znalazłem? Prawdopodobnie od pasa jakaś klamerka miedziana. Jakieś frędzle ze skóry były na niej, ale wszystko poodpadało w kieszeni. Nie mam pojęcia, do czego mogła służyć. No i tak jak wcześniej już mówiłem, dużo jakichś takich drobiazgów, jakieś gwoździe, pociski, jakieś o to nie wiem co to takiego jest, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Z tej strony ma jakieś takie, nie wiem, co to może być. Wygląda, że zaślepione z dwóch stron. Także wysypiemy tu jeszcze resztę tego, co udało mi się dzisiaj namierzyć.
Jakieś odłamki, jakieś naboje. Proszę bardzo. Jest trochę tego wszystkiego. Trochę już zjedzone, nie było nic takiego ładniejszego. Parę grotów. No, proszę bardzo, już nie będę wszystkiego wyciągał, bo szkoda czasu. Może was tu zdziwiło. Zrobiłem sobie osłonkę na cewkę, żeby nie poobijać jej za bardzo. Nawet dosyć dobrze wyszła. Także już jeden problem z głowy. No i nic, będziemy się bawić dalej. Mam nadzieję, że ktoś coś pomoże. Podszkoli w poszukiwaniach. Nastawiony dzisiaj byłem głównie na próbę i testy. Myślałem, że nawet nic nie będzie stukało, to pobawię się z monetkami, z jakimiś tam kapselkami, zobaczę, na jakich tam różnych funkcjach można coś zadziałać, a tu proszę. Mówię, przeszedłem, żeby nie skłamać, z 20 metrów od ścieżki. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Wrócę w to miejsce na pewno, bo coś tutaj jeszcze dudni. Czuć, że coś tam jeszcze jest pod tą ziemią. Dziwi mnie ten drut, nie wiem, czy jest też miedziany, nie wiem, czy był specjalnie, żeby ludzie sobie dali spokój z kopaniem, tak zawinięty. Wygląda jak jakieś, nie wiem, stanowisko ogniowe, może na drugim brzegu walili jedni do drugich, także do usłyszenia i miłego oglądania.